Rapid Motocykle, dystrybutor buty motocyklowe Sidi. Sponsorem programu jest Enduristan Polska.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo delle labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Testowaliśmy kiedyś z jednym z dziennikarzy w tym samym czasie i Himalayana, i Scrama. Całkiem inaczej będzie się prowadził motocykl z kołem dwadzieścia jeden i wąską oponą z przodu niż Scram, który ma troszeczkę twardsze zawieszenie, opona jest szersza.
Ludzie się lubią spotykać, lubią porozmawiać, tak jak my teraz sobie poględzić, coś tam poopowiadać, pośmiać się.
Na czym rzecz polega? Że zamiast pick-up zrobili fantastycznego grilla. Podoba mi się to. Lecę do takiej coś, które jeszcze nie rozumiałem, że już jest dekadencja, mianowicie targi. Motor Show Poznaniu. Poznań dla, zawsze dla mnie było ten e, punkt targowy kluczowy na całej Polski. E, Zobaczymy e, właśnie, ile jest dedykowane do motocykli. Na lista wystawców wygląda ciekawe. Ja pasja dalej mam. Będę walczył na moim wieku dwanaście trzynaście godzin, żeby e, transmitować do was, co, te, co, te tam się, co tam się działo dokładnie e, na ten Poznań i mam nadzieję, że będzie to przyjemne. Ja nie poddaję się jeszcze. Od razu jak ja e, patrzę na tę nazwę Himalayan i tak dalej, mi się mm, pojawią te zdjęcia od koledzy, które mieli szczęście być na, na tej regionie. I ten koło dwadzieścia jeden, czy tak naprawdę robi robota, bo w sumie niektóre osoby myślą, że to jest taka moda, trzeba mieć e, Z przodu koło dwadzieścia jeden, ale koło dwadzieścia jeden jest potrzebne w momencie, na które masz takie bardzo nietypowe sytuacje offroadowe, bo inaczej po co?
No tutaj też z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że testowaliśmy kiedyś z jednym z dziennikarzy w tym samym czasie i Himalayana, i Scrama. I to była osoba, która początkująca była, jeśli chodzi o szutry. Całkiem inaczej będzie się prowadził motocykl z kołem dwadzieścia jeden i wąską oponą z przodu niż Scram, który ma troszeczkę twardsze zawieszenie, opona jest szersza i już będzie inaczej się zachowywała, czy na poprzecznych nierównościach, czy choćby właśnie na takich sypkich kamieniach. Będzie bardziej nerwowy Scram. W przypadku Himalayana jest dużo bardziej stabilnie. Natomiast bardzo istotna rzecz, o której zapomina wielu motocyklistów, tak naprawdę to, jakie mamy na dzień dzisiejszy rozmiary felg, pozwala nam dobrać odpowiednie opony, a bardzo łatwo jest znaleźć komplet dwadzieścia jeden siedemnaście opon, które mają taką bardziej albo nawet bardzo terenową charakterystykę i to jest bardzo istotne. Z dziewiętnasteczką możemy mieć problem, a w przypadku dwadzieścia jeden siedemnaście bez najmniejszych problemów dostaniemy komplet porządnych opon, którymi możemy naprawdę zapuścić się głęboko, głęboko w las.
Pytanie, bo właśnie już widziałem, że są w produkcji takie e, kufry e, aluminiowe dla e, Himalayan. Jak to jest? Próbowałeś też podróżować z pasażerem i bagażu? Jak ten tylne zawieszenie reaguje? Czy to ma jakieś uregulowanie? Czy jest taki proste? Czy jest wystarczające, solidne, żeby trzymać na ten kamień z Himalaya i na ten, powiedzmy, szutrę od Mazury?
Generalnie rzecz biorąc, ja nie podróżowałem tym motocyklem, e, jeśli chodzi o, o kufrowanie dodatkowe czy pasażera, ale bardzo dużo, bo to też my jakby patrzymy na rynek polski z perspektywy Polaków, natomiast my pracując gdzieś tam w serwisie bardzo często mieliśmy telefony e, od motocyklistów skandynawskich, Francuzów, Niemców, którzy gdzieś tam na trasie po polskim T E T odwiedzali nasz serwis nie po to, żeby serwisować motocykl, tylko na przykład, nie wiem, opona im się kończyła, tak? Albo trzeba było olej wymienić, czyli nie doszło do żadnej usterki, tylko takie zwykłe serwisowe tematy. I to, czym ludzie potrafią obwiesić Himalayana, to jest po prostu niesamowite. Aluminiowe kufry, podwójne zestawy. Teraz, co prawda my sprzedając te motocykle zawsze i wiedząc, że ktoś będzie jeździł w terenie, zawsze jednak polecaliśmy zestawy tekstylne z prozaicznego powodu. Jak się motocykl na bok wywróci, a masz miękkie torby, to one przyjmują, amortyzują, a nie przenoszą uderzenie na ramę, tak jak robią kufry aluminiowe. Natomiast faktycznie widzieliśmy te motocykle z osprzętem takim, którego nie powstydziłby się G S tysiąc dwieście, G S dwanaście pięćdziesiąt.
I te modeli, które sprzeda, e, wspominałeś, są modeli, które czasami nawet we Włoszech się mówi, są modeli dla ten typowy riderem z baru, który idzie na, ty, na ten bareczek kilometr od domu z tymi trzema kuframi aluminiowymi. Natomiast jeżeli tu dla was jest istotne, ile ma koni, ile ma newtonometrów, słuchajcie, ale zmienicie parafia, bo ten motocykl się kupuje dla, e, moim zdaniem, inne powody, dla jego e, po pierwsze ekonomiczno w, e, eksploatacji, absolutnie. Druga sprawa, fakt, że ma jedna ogromna tradycja, bo może nie każdy wie, że Royal Enfield nie jest, na początku była angielska firma, ale ma taką tradycję, która przekroczy nawet Harley Davidson, bo była założona nawet na lata wcześniejsze. Więc na taki czas, na który żyjemy, który ma takie koszty paliwowe, szczerze mówiąc, inwestować pieniądze, które są pieniądze, które ja wydawałem na luksusowe auto, dla mnie czasami jest, albo dla mojej kieszeni, nie jest odpowiednie. Więc bądźcie czasami realistami, bo to jest taki, Anglicy mówią, good value for money, które tłumaczymy dobrą wartość za...
Tak, tak, stosunek relacji ceny do jakości, do tego, co otrzymuję. Natomiast tutaj to, co powiedziałeś o dużych motocyklach, jest dość istotne, dlatego że generalnie rzecz biorąc, my gdzieś tam, mając doświadczenie z tymi motocyklami, widzimy, że są cztery grupy klientów, z czego jedna to są ci, którzy wracają z Himalajów i po prostu oni wchodzą do salonu, biorą ten motocykl. Druga to są posiadacze, tak naprawdę dwie następne, to są posiadacze dużych motocykli, którzy chcą pojechać w dużą wyprawę, na przykład przez Rosję. I oni potrzebują taniego motocykla, bo umówmy się, jeżeli masz G S A w leasingu, jeżeli masz Hondę w leasingu, nie weźmiesz motocykla za sto koła gdzieś, gdzie, skąd możesz nie wrócić z tym motocyklem. To jest sprawa numer jeden. A sprawa numer dwa, te osoby też nawet nie wybierając się, brały ten motocykl z prozaicznego powodu. On jest znacznie lżejszy, znacznie łatwiej z nim manewrować w terenie. Jeżeli masz motocykl za grube pieniądze, to wykorzystujesz go do wypraw po Europie, a jeżeli chcesz się pobawić w weekend w lesie, bo masz, nie wiem, sześć godzin czy cztery godziny w sobotę i las pod ręką, to Himalayan jest, jest świetnym wyborem. Jest znacznie przyjemniej, fajniej, wygodniej, nie uszkodzisz kręgosłupa siłując się z dużym motocyklem, jeżeli wsiądziesz na Himalayana i to samo zrobisz na Himalayanie, a przejdziesz w tym samym tempie tą samą trasę.
Kolejna odpowiedź do tak nazwanej mądralińskiej. Ja nazywam te doktora, te osoby, które mają doktorat w mądralińskiej e, nauka. A e, Royal Enfield nie znajduje się łatwo ten e, salon. E, mi się wydaje, że ta tendencja jest taka, że już mamy Warszawa, Katowice.
Warszawa, Katowice, Kraków, za chwilkę będzie się otwierał Wrocław, jest Poznań, w planach będzie jeszcze Trójmiasto, dodatkowo będzie sieć rozbudowana o salony zewnętrzne, bo my teraz, ja teraz mówiłem o salonach własnych, natomiast jeśli chodzi w ogóle o punkty serwisowe, to jest chyba najbardziej istotne z punktu użytkowania. W chwili obecnej w Polsce jest trzynaście punktów serwisowych, które serwisują i serwis w tych punktach, punktach gwarantuje użytkownikom utrzymanie gwarancji. To jest bardzo istotne, bo sam motocykl, to szczerze powiedziawszy, jeżeli miałeś okazję uczestniczyć w jakiejś imprezie naszej, czy masz dealera, do którego musisz dojechać dwieście kilometrów, To potem się już nie martw. Motocykl zostanie dostarczony, pewnie jakieś to będą śmieszne pieniądze, my ten motocykl przywieziemy. Ważniejsze dla nas jest to, że jest praktycznie cała Polska pokryta siecią punktów serwisowych i myślę, że nie wiem, z którego miejsca w Polsce jest dalej niż sto kilometrów do, do najbliższego serwisu, który świadczy autoryzowane usługi i gwarantuje utrzymanie gwarancji.
Na następny odcinek, bo nie kończy się tutaj historia i ta miłość z Royal Enfield, będziemy się wgłębili do takiej innej dziedziny, bo te możliwości personalizacji, te inne modele Royal Enfield w stylu Cafe Racer są ogromne i za niedługo będzie pokazane to na naszą reportaż jako korespondent w Kolumbii, na który pokazałem ten slot i tam ani jeden trzysta pięćdziesiąt była dokładnie taka sama jak druga, więc ogromne możliwości, żeby korzystać waszą, powiedzmy, charakteru, wasze, lubicie ten zbiornik stylu mirror, ogromne możliwości, żeby ani jedno było podobne do drugiej. Dlatego Kuba, jeżeli będziesz w Warszawie, będziemy ciebie jeszcze tak nazwane korzystać, bo jesteś ogromna wiedza na temat Royal Enfield, motocykl, który jest produkowany w Indii, ale które zobaczy się częściej i częściej i częściej i jeszcze częściej. Kiedy masz uczucie, że te targi są ważne? Kiedy spotkasz ikonę. Teraz on się obrazi, bo mówi, jak mówisz ikona o mnie, to znaczy, że jestem stary. I bardzo miło od razu pytamy wrażenia tego pana, które nie trzeba go przedstawić. Oprócz faktu, że ma pisane, kim on jest i kim reprezentuje, twoje wrażenie, Grande Lek.
No, pierwszy dzień jest fantastycznie, dlatego że to jest dzień przeznaczony tylko dla zawodowców, dla prasy, dla mediów, dla ludzi z branży i jest po prostu w miarę pusto i luźno. Jutro czuję, że będzie tłum ludzi dziki. Natomiast jest to duża przestrzeń, dużo marek, dużo wystawców. No, mając jakby porównanie z wystawą trzy czy cztery tygodnie temu w Ptaku, nie będę tutaj oszukiwał, ale tu jakoś bardziej pachnie wolną przestrzenią, o, tak bym powiedział. E, bardzo mi się podoba, jest to zwłaszcza, że ja uważam, że nie jest prawdą, że motocykliści wszystko teraz muszą kupować w internecie. Ludzie się lubią spotykać, lubią porozmawiać, tak jak my teraz sobie poględzić, coś tam poopowiadać, pośmiać się, a nie tylko buszować gdzieś tam, wiesz, w przestrzeniach wirtualnych i patrzeć, gdzie taniej, a gdzie drożej, tak? Po prostu to jest miejsce, gdzie motocykliści się spotykają, lubią się spotykać i ja dlatego tu przyjeżdżam.
I ja dzielę z tego, powtarzam, wielka ikona od polskiego dziennikarstwa, jeżeli chodzi o, o motocykle, i chyba ja i on mamy ta wspólna Nielubienstwo do takiego tiktokowania, do takiego marketingu robione ostatnio, pokazując dziwne ikony, dziwne dekolte, ale zadaję mu te pytania, bo gdzie go złapałem? W Royal Enfield i robił zdjęcie, jak prawie jedno pasjonatem dziecko do tego Himalayan, które nie tylko dla niego, ale dla mnie też. Jest taki e, wielka, wielka ciekawości i szczerze mówiąc, zapytam od razu mu, czy dla niego jest problem, że nie ma ponad sto koni, bo dla mnie nie za bardzo to jest problem.
Co ja motocyklem Royal Enfield, co prawda nie Himalayanem, ale Enfieldem, taką pięćsetką, przejeździłem przez Himalaje i uważam, że motocykl stukonny nie ma tam czego, ciężki stukonny motocykl tam nie ma czego szukać po prostu. Że oczywiście, że on nie jeździ dwieście na godzinę, ale dowiezie cię zawsze i wszędzie i tam, gdzie trzeba, a jak się wywróci, to go sam podniesiesz.
Więc dzielimy, bardzo miło, że dzielę taka sama opinia z osoba, która ma tyle, tyle lat doświadczenia. Zapraszamy, bo my nie jesteśmy ani zazdrośników, więc zapraszamy na portal też Świat Motocykle i błagam, nie powodujecie, że prasa totalnie umiera, bo wiem, że wśród naszych widzów są dalej takie kultowe osoby, które lubią kolekcjonować, czytać, taki wgłębi się w temacie, bo nie ma jak artykuł w prasa i dziennikarstwo nie musi umierać i przede wszystkim nie musimy się robić takie płytki, że gadamy tylko i wyłącznie o newtonometru. Takie osoby my lubimy. Grazie, maestro.
Molto grazie.
Rapid Motocykle, dystrybutor buty motocyklowe Sidi. Sponsorem programu jest Enduristan Polska. Luego. Hasta luego. Pozdrowiłem. Powiedziałem do widzenia i...
Używaliśmy ta włoska metoda, która mówi zatrzymaj się tam, że zatrzymają się tirowce, bo bardzo dobrze będzie zjadło, ale wyglądał bardzo sympatyczne tego e, restaurante de la Cacharrita. I czym, na, na czym rzecz polega? Że zamiast pick-up zrobili fantastycznego grilla. Podoba mi się to. Zamówimy mięso i czekamy, aż nasze auto serwisowa dołącza do nas. Wszystko jest w porządku i ten właściciel mnie pokazuje la Cacharrita. Bardzo, bardzo dobrze.
Para picadas. Se pone aquí la picada y la salsa.
I ten, je, ten jest używany dla to i tu właśnie się umiecha, umieszają te sosy, sosy pikantne i, e, i tutaj właśnie serwietki.
Salsas. Servilletas.
Czy nas się spodoba to? Szkoda, że nie możemy to zabrać do Polski. Bardzo piękne, lunch. Lunch, panowie, ale nauczyliśmy się, że zjemy troszeczkę mniej na lunch, bo faszerujemy się bardziej na wieczorem, bo już nawet chłopaki zamówią bez problemu te ceviches i ja, e, możemy tak powiedzieć, że mamy pod kontrolą całą kuchnię. Motocykle sprawne, bez problemu.
Motowizjonerus po caluteńkim dniu jestem mega zadowolony. W, w sumie mm, tylko ten, e, ta temperatura może troszeczkę wysoka. E, dojechaliśmy do takiej miejscowości, która się nazywa e, Puerto Berrio. E, powiedzieli nas, ale ja nie chcę w tego ufać, to jest nasz Davidson, ja już go znamy. E, I praktycznie wygląda na to, że e, będziemy w końcu zjedli troszeczkę ala ryba. E, kurczę, mam nadzieję, że ten samochód się, na, <laughs> się nadaje. E, bo widzę, że on troszeczkę ma problemu, więc zobaczymy. Nie powinnam robić to, co ja robię w tej chwili, pokazać kamerę. Hola! Eres un campeón de Colombia? <laughs> Fajne dziecko, nie powinno pokazać, wiem. Więc tak, e, każdy tu fotografuje tego monument do lokomotywy różnej i tak dalej. Puerto Berrio, tak się nazywa, Me Encanta. E, dobrze, niech będzie Me Encanta. E, chcemy coś zjeść i dlatego e, jadę z mój lepszy kumpel Davison Javier. Godzina dziewiętnasta, jeszcze pracują tu w Kolumbii. Taki praca ręczna i e, chyba robią to, co też Polacy jesteśmy dobrzy w tym. Taki regeneracja od siodła. Akurat tu jest Yamaha. Wszystko nasze. ¿Cómo, cómo se llama usted, perdón?
Edinson.
Enzo?
Edinson.
Elinzo. Mucho gusto. Qué bonito. Więc w Puerto Berrio ludzi pracują nawet o tej godzinie i e, jeżeli chcecie, Zapata, tak się nazywa. Paweł, co się dzieje? Muzyczne
Show. Jesteśmy na show jakiejś szkoły muzycznej chyba.
i oglądamy.
Tutaj młodzież e, uczy się jakiegoś utworu.
Pequeñito.
Pero graba así, graba así de negro. Se ve así de negro.
No, no, color.
No, no se ve así negro. No se ve así negro.
Bastante oscuro, sí, pero no tengo otras luces.
Pero chévere.
Muy estable, muy estable.
¿Ustedes son de dónde?
Italiano y polaco.